Piotr Świr Świerczewski.
Utytułowany były reprezentant Polski, jeśli chodzi o występy na zielonej murawie, Piotr Świr Świerczewski w towarzystwie Michała Wampira Pasternaka. Jaki pomysł?
Pomysłu nie ma żadnego. Improwizujemy, gramy sobie w piłkę.
Znamy umiejętności Piotra Świra Świerczewskiego, ale widać na zielonej murawie rzadziej pojawiał się Michał Wampir Pasternak, chociaż ta pasóweczka prawą nogą całkiem ułożona. Proste podbicie cały czas funkcjonuje, jeśli chodzi o Piotra Świra Świerczewskiego. Zobaczymy, czy jutro z tych kopnięć właśnie będzie korzystał Świr. Duży spokój, jeśli chodzi o ten tydzień przed walką, jeśli chodzi o konferencję, jeśli chodzi o prowokację przeciwnika. Świr zachował duży spokój, kumuluje tę energię już na piątkowy wieczór. Z uśmiechem na twarzy zadebiutuje już jutro w klatce organizacji Fame. Zobaczymy, czy będą jeszcze jakieś umiejętności stójkowe. Nie, chyba oszczędzamy. Tak jest, króciutka tylko walka z cieniem. Piotr Świr Świerczewski. Raz jeszcze wielkie brawa! A na scenę zapraszamy człowieka rozpędzonego, naładowanego dwoma kolejnymi zwycięstwami. Tego jeszcze w jego karierze nie było.
Dariusz Daro Lew Kazmierczuk.
Jest poważnie, jest poważnie, tu nie ma uśmiechów, tu już nie ma żadnego showmeństwa. Tu jest pełen fokus na tym, co wydarzy się już jutro, w piątkowy wieczór na gali Fame Friday Arena. Świrem to jest jedno z face to face, które odbędzie się po ceremonii ważenia. Drugie spotkanie to rzecz jasna konfrontacja słowna Edzia z Korem. Widzimy, próbuje w tych kombinacjach wchodzić w drugie tempo, gdzieś wciągać rywala, przeciwnika i mocnym uderzeniem starać się sadzać go na deski. Pełne skupienie na twarzy Dara Lwa. Darku, serdecznie dziękujemy. Tu nie ma nawet okrzyku charakterystycznego dla Darka. Ła, to zostawia być może na później, na ceremonię ważenia albo na jutro.
Ła!
A jednak wywołany do tablicy Daro Lew wykrzyczał swoje. Dziękujemy bohaterom tej szóstej już walki gali Fame Friday Arena 1. Czas na walkę numer 7.
Michał Wampir Pasternak!
Polują, polują panowie. Klapki zostawione, są przygotowani na media trening Lizak i Wampir, znani i lubiani. Przypominamy, to pojedynek na zasadach K1, a więc tylko uderzenia i kopnięcia. 25 stoczonych zawodowych pojedynków, jeśli chodzi o występy w MMA. Były zawodnik organizacji One Championship, potworne doświadczenie. Widzimy, poluje na łydki, na nogę wykroczną Lizaka. Czyżby to był pomysł na jutrzejszy pojedynek? Panie wampirze, tego nie robimy. Jutro tylko bijemy i kopiemy i dajemy wielkie emocje, tak jak to było w twoim debiutanckim występie w konfrontacji z Piotrem Szeligą. Debiut wygrany, jak będzie jutro, zobaczymy. Ma potwornie głębokie...
Piotr Świr Świerczewski.
Piotr Świr Świerczewski przed debiutem w organizacji Fame limit do 90 kg bez tolerancji 89 600. To jest waga Piotra Świra Świerczewskiego. Dziękujemy. Zapraszamy jeszcze na środek sceny. Za momencik face to face, krótkie wywiady, ale teraz na scenę zapraszamy przeciwnika Świra, bardziej doświadczonego, zdecydowanie bardziej i niezwykle, zawsze niezwykle groźnego.
Dariusz Daro Lew Kazmierczuk.
86 900 to jest oficjalna waga Dara Lwa, rozpędzonego dwoma zwycięstwami z rzędu i też skupionego. Tu nie ma face to face spotkania. Panowie spotkają się już po zakończonej ceremonii ważenia. Jeszcze powymieniać argumenty słowne. Daro Lew kontra Świr to już jutro, ale dzisiaj jeszcze po ceremonii ważenia spotkanie face to face, spotkanie twarzą w twarz, także będzie się działo wszystko pod dowództwem Boxdela, który już jest gotowy z serią poważnych, ciężkich pytań.
Chwilę to oni będą bohaterami drugiego face to face'a.
Chodź się złapiemy może coś.
Nie będziemy się, nie będziemy, bo ty, Piotrek, ty, ta, teraz chodź, jak ci kurwa, by ci zajebał, to chłopie byś padł od razu, kurwa.
Chodź. Boisz się? Ojej.
Na jutro se zostaw, chłopie.
Dobrze.
No jesteś, kurwa, leciutki jak.
O Jezus. A poczekaj, a ty? O Jezus.
No, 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 no.
O, podniosę cię do góry.
O? O?
O, o.
Wstawaj, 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 nie wygłupiaj się. Nie, czekaj, bo mi to spadło.
Kurwa, ślisko to jak chuj.
Czekaj, klapki. Spadło. Nie wygłupiaj się, Darek.
No spoko, ja się nie wygłupiam, ja tylko jestem przygotowany.
Jesteś tak dla mnie leciutki. <laughs> Będziesz tak.
<laughs>
Czekaj. To już ściągnę, co?
Tak.
Piona czy?
Chcesz sportowo, to nie ma problemu, kurwa.
Walkę Darka Lwa i Piotra Świerczewskiego będziecie mogli obejrzeć już jutro na stronie famemma.tv. Kupujcie pay-per-view na famemma.tv.
Sorry za ten.
Zapraszam do publiczności. Dziękuję panowie, a do mnie...
Od jutra.